W pudełeczku przed Wami znajduje się turkuć podjadek, znany w całej Polsce szkodnik roślin zjadający korzenie. I to właśnie dla niego przygotuję dzisiaj pojemnik. Jako podłoże użyję wilgotnego torfu kokosowego. Do pojemnika dodaję dwie gałązki trzykrotki, które posłużą turkuciowi za pokarm. I na tym aranżacja się kończy. Ale właściwie po co hodować coś takiego? Jak wiecie, hobbystycznie zajmuję się preparowaniem i kolekcjonowaniem owadów i chciałbym takiego turkucia mieć w swojej gablocie. Lecz jak możecie zobaczyć, owad jest w stadium pre-imago i dodatkowo brakuje mu czułki. Gdy wylinieje na imago, czułka powinna mu odrosnąć i wtedy zostanie on uśmiercony i spreparowany i trafi do gabloty.